Najwspanialsze dziecko na całej ziemi. Uważaj na główkę, kochanie. Przyszłaś mi tu pomóc posprzątać, tak? Słuchajcie, ona z tymi ręcznikami papierowymi tu przyleciała. Tak, wspaniale. Wspaniale mi pomagasz, no super. Tak, bo Majusia sama zjadła sobie tutaj jedzonko. O, zawsze tutaj, słuchajcie, tak to u nas po posiłkach wygląda, bo ja jej pozwalam samej sobie jeść. Oczywiście ja jeszcze ją dokarmiam, ale chcę, żeby sobie jadła sama. I później <laughs> tak to później tutaj u nas wygląda. Gdzie biegniesz, brudącu? Gdzie biegniesz? Brudasku malutki. O! Mam cię! Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją. Złapię tę dziewczynkę. Złapię tę dziewczynkę kochaną. Am? Sprzątamy am? Tak? Dobra, czekaj.